Wszystko, co w nas się dzieje, wynika z naszych przekonań. Wynika z tego, co żeśmy, można powiedzieć, dostali, czym żeśmy zostali, jak to się mówi, nauczeni przez środowisko, rodziców, wszystko, co jest wokół nas. I jednak przekonania w naszym biznesie stanowią bardzo ważny element. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ty nie jesteś przekonany, nieprzekonana i idziesz z tym projektem, to ta druga strona to czuje. Rozumiecie? Halo, skupmy się, ja wiem, że jest euforia, bo były badania i wszyscy teraz chcą to używać, nasze kosmetyki, ale chcę wam powiedzieć o jednej rzeczy, że w naszym biznesie ludzie przyłączają się do ludzi. Rozumiecie? Więc jeżeli ty idziesz z postawą w stylu ja ciebie proszę, tak? No to będzie to tak odebrane. Jeżeli ty idziesz z postawą, bo wiesz, muszę mieć 1000 z ciebie w tym tygodniu, to też będzie to odebrane. Ale jak ty idziesz intencją, to też jest to odczuwalne. Ja często idę i nawet ludzi, jeżeli chodzi o element biznesu, odpycham. Mówię, weź się zastanów, bo może jednak nie. Tak, na tej zasadzie. I nieraz mnie pytają, to ty chcesz, żebym z tobą działał, czy nie? No ja chcę, tylko pytanie, czy ty chcesz? I te przekonania to jest bardzo ważny element i w tym kierunku ze swoim tutaj, można powiedzieć, mocnym wykładem i pewnym, można powiedzieć, warsztatem, tak, bo tak to będzie, przyjdzie do Was specjalista w tej dziedzinie, człowiek, który już w tym momencie też pokazuje, że w Duolife można osiągnąć bardzo fajne efekty na wielu płaszczyznach. Jest dyrektorem regionalnym, pewnie się świeci za mną, tak? Seweryn Dzierżak, osiągnij nowe rezultaty metodą Pedry. Ja jestem ciekaw, nie wiem jak wy, gratulacje, brawa, wielkie.
Dzień dobry, witajcie. Słychać mnie? Tak, właśnie, to też do tego nawiążę. Słuchajcie, Darek zapuścił brodę, żeby była równowaga, ja ogoliłem. Także od razu dla wszystkich, którzy jeszcze nie podeszli i nie powiedzieli, że nie byli pewni, czy to ja, tak to ja. A druga sprawa, słuchajcie, jeżeli ta równowaga musi być, mam nadzieję, że nie działa to tak samo z wagą, bo ten garnitur, to jest mój ulubiony garnitur, to jest zdjęcie sprzed, nie wiem, 2-3 lat robione i on przewisiał w szafie 1,5 roku, dlatego że przyszedł taki dzień, że go założyłem i stwierdziłem, że no nie mogę go wziąć ze sobą, a naprawdę to był mój ulubiony garnitur. I tak tydzień temu, pierwszy raz chyba, czy 2 tygodnie temu, założyłem go tak na siebie i mówię, kurczę, jak luźno jest. Także mam nadzieję, że ktoś nie przytył, dlatego że ja gdzieś tam schudłem sobie w ciągu ostatniego roku. Ale dobrze, kochani, dostaliśmy tutaj mnóstwo już wiedzy na temat zdrowia. Kto uważa, że Karolina zrobiła super robotę?
Słuchajcie, a czy Karolina powiedziała jakieś takie rzeczy, wiecie, których po prostu takie te, nie wiadomo skąd, nie? Takie te perełki, że no nie wiedzieliśmy tego. Wszyscy to wiemy, jak dbać o zdrowie. Ona to ładnie ubrała, pokazała w konkretach, w przykładach, ale wszyscy wiemy, że trzeba dbać o zdrowie. Nie? No wszyscy palacze wiedzą, że palenie zabija, z jakiegoś powodu dalej palą. Darek pięknie pokazał nam te trzy obszary dotyczące szczęścia. No znowu, czy ktoś z was wcześniej nie wiedział o tym, że o to szczęście trzeba po prostu się postarać? No nie, no wszyscy wiemy, ale z jakiegoś powodu ludzie są nieszczęśliwi. Mamy w tym momencie chyba największy odsetek w ogóle ludzi z depresją w historii świata, w krajach tych cywilizowanych. W związku z czym coś jest nie tak, coś tu nie działa. I słuchajcie, ja będę chciał z wami porozmawiać o rezultatach. O tym, żeby mieć te rezultaty. Jeszcze będzie na tym szkoleniu dużo mowy o biznesie. I teraz pytanie do was, czy jest tu ktoś, kto chciałby tu osiągnąć sukces w tym biznesie? Ręka do góry. No jest kilka osób. Dobra, super. To słuchajcie, żeby nie było tak jak z większością rzeczy w życiu, to przyjrzymy się temu, co jest właściwie kluczowe, żeby w każdej dziedzinie życia móc odnosić takie rezultaty, jakie chcemy, a przynajmniej zbliżone, a nie wpadać w pułapkę, że wiecie, będę od dzisiaj biegał rano. Pobiegłem raz, nie? I koniec biegania. Co tam się stało? No gdzieś się ten system wysypał, coś tam nie zadziałało. Słuchajcie, wszyscy, absolutnie wszyscy mamy genialny komputer, który dostaliśmy od szefa, ja uważam z góry. Jest on między uszami, to jest mózg. I słuchajcie, takiego komputera człowiek nie stworzył i prawdopodobnie nigdy nie stworzy. Natomiast niektórzy jak żyją, to zachowują się, jakby to był, wiecie, komputer sprzed 30 lat, jeden z pierwszych, gdzie można było pasjansa postawić, a nie przeprowadzać jakieś kwantowe operacje. Dzisiaj są takie komputery. I słuchajcie, co by zrobić, żeby to działało? Ja sobie flipchartem wyjadę. To nie ja trzeci. Właśnie, jeszcze jedno. Tutaj jak Rafał opowiadał o tych kosmetykach, to tam padało takie słowo konsekwencja, nie? Konsekwencja, konsekwencja, wytrwałość. I no słuchajcie, co tu kryć? W życiu bardzo często nam brakuje tej konsekwencji i wytrwałości, dlatego mamy jakieś rezultaty. Jedni te rezultaty nazywają szczęściem, ten to ma szczęście, temu to się udało, o taki Mydlicki, nie? Dyrektor międzynarodowy, temu to się udało, ten to miał dobrze. Inni nazywają to pechem, nieszczęściem, bo mi to nigdy nic w życiu nie wychodzi. Ale słuchajcie, prawda jest taka, że to ani szczęście, ani pech. To jest po prostu rezultat.
Rezultat. Słuchajcie, jakie w życiu mamy rezultaty? Dajcie jakieś przykłady, rzućcie.
Meczu piłkarskiego.
Na przykład wynik, nie? Wynik końcowy. Co jeszcze? Ja mówię...
Wynik wyborów na prezydenta.
Też. Co jeszcze? Ja mówiłem o wadze mojej, nie? Że tam, no nie mówiłem ile, ale no ponad 10 kg. Rok temu więcej ważyłem. Stan konta.
Spotkał fajną dziewczynę.
Stan konta. Rodzina. Zobaczcie, to jest... Ludzie patrzą i mówią, ten to ma szczęście, albo ten to ma pecha i temu to się nie układa, nie? Temu to się nie dzieje. To są, słuchajcie... Tak, ten to ma grzeczne dzieci, no właśnie. Słuchajcie, to są wszystko rezultaty. Skąd się biorą rezultaty? Co wpływa na to, jaki mamy rezultat? Działanie. Działanie. To teraz, słuchajcie, no jeżeli tak, Rafał mówi, słuchajcie, żeby mieć tam te efekty 5-10% poprawy, używaj tego, tego i tego codziennie. Będziesz miał działanie. Czy wszyscy to zrobią? No jak nie? No przecież mówił, że to będzie działało. Prawie że gwarantowane. Karolina mówiła, jak zadbać o zdrowie. Tam było tych punktów ile, Karolina? 8. Nie, więcej było. 10. 10 punktów. Słuchajcie, 10 punktów będziecie zdrowi. W większości oczywiście. Są przypadki, gdzie czasami faktycznie jest trudniej, ale większość osób 10 punktów zrobi. Czy wszyscy będą tu zdrowi z tej grupy? Bardzo bym chciał. Tego wam życzę. Słuchajcie, będziemy mówić o biznesie. Przez te 2 dni usłyszycie dużo wskazówek, w jaki sposób osiągnąć sukces w tym biznesie. Dostaniecie krok po kroku, jak to Gosia Łukasiewicz mówi, wzór na ciasto? Nie, przepis na ciasto. Przepis na ciasto, słuchajcie, dostaniecie tutaj. Jak w tym biznesie osiągnąć sukces. Czy wszyscy to zrobią? No właśnie, czyli to działanie nie zawsze idzie w tym kierunku, w którym byśmy chcieli. Skąd się bierze działanie?
Z decyzji.
Z decyzji. Widzę, że tu większość Pedra zna. Ale dobrze, a jest ktoś, kto nie zna systemu PEDR? Ręka do góry. Super. To ja bym was poprosił, żebyście to wy teraz próbowali zgadywać, dobra? Ja będę pytał. A ci, co znają, niech się ugryzą w język, niech poczekają. Jak będzie ciężko, to będziecie podpowiadać. Decyzje. Z łaciny decedere to jest odcinać. Jeżeli ktoś podejmuje decyzję, nie mówimy o takich decyzjach, że a spróbuję, a zobaczę, może się uda, tylko mówimy o prawdziwych decyzjach. To słuchajcie, decedere to jest taka przenośnia, burzenie murów, mostów za sobą. Jeżeli ja już powiedziałem, że idę tam, to rozwalam wszystkie mosty, nie ma powrotu. Podjąłem decyzję, prawdziwą decyzję. I bardzo często, słuchajcie, ludzie podejmują decyzję wtedy, kiedy są na kolanach w życiu.
Kiedy, wiecie, alkoholik już się obudzi w rowie, pies nasika na niego, to nagle wtedy, słuchajcie, alkoholizm przestaje być chorobą, on po prostu przestaje pić. Podejmuje decyzję. Wstaje i idzie. I tak często ludzie rozwalą, głupie rzeczy zrobią w życiu i wtedy podejmują decyzję. Pytanie, czy nie moglibyśmy tego robić niekoniecznie wtedy, kiedy jesteśmy na kolanach, podejmować takich decyzji. Więc decyzje. Skąd się, kochani, biorą decyzje? Prosiłem nie odzywać się ci, którzy znają emocje. Ale dobrze, bo mamy mało czasu w sumie to. <laughs> Tak. Emocje. No, widzę, że kiepsko zacząłem to rysować. Emocje. Kto z was uważa, że emocje są ważne w życiu w ogóle? Nie złość się. Jak się mówi do dziecka nie złość, albo czemu taka smutna chodzisz? To co my wtedy robimy? Które emocje są dobre, a które są złe? Ładnie. Emocje są emocjami, one w nas są, tak jak hormony. One po prostu są. Słuchajcie, emocja to jest taki nośnik siły. Najczęściej właśnie te decyzje, o których mówiłem, podejmowane w tych trudnych sytuacjach są dlatego skuteczne, dlatego tak działają, że my je podejmujemy pod wpływem wielkich emocji. Bo wtedy coś się w naszym życiu dzieje, coś bardzo silnego, coś bardzo poważnego, coś sobie uświadamiamy. Beata Kapcewicz powiedziałaby, to jest moment aha, kiedy nasza świadomość wskakuje na troszkę wyższy poziom. A słuchajcie, skąd się biorą te emocje? Myśli. No i od razu strzał w dziesiątkę. Przekonania i myśli, słuchajcie. To przekonania to są tak naprawdę zbiory myśli. To są przygotowane już schematy, które w nas funkcjonują. Weźmy tutaj sobie M. No i wyszedł nam Pedr, tylko kiepsko to rozłożyłem. Powinienem niżej zacząć pisać. Słuchajcie, przekonania. Dlaczego to jest tak ważne? Dlatego, że słuchajcie, to co my tu mamy w głowie, to jest ten nasz system operacyjny. To może być najnowszy system komputerów tworzonych teraz gdzieś w laboratoriach, albo to może być, nie wiem, system Windows 95, na którym dzisiaj no tak naprawdę możemy pasjansa postawić nic więcej. Tam się nic nie wydarzy, bo on się zawiesi. I to, jak my pracujemy nad naszymi przekonaniami, słuchajcie, determinuje to, jakie mamy emocje w głowie. A to, jakie mamy emocje w głowie, determinuje nasze decyzje. A to, jakie mamy decyzje, determinuje to, jakie działanie podejmujemy. A działanie mówi nam o rezultacie. I zgadnijcie, co się dzieje dalej.
Rezultat zaczyna nam nadbudowywać, nadpisywać nasze przekonania, nasze myśli. Czyli lecimy w koło, słuchajcie. Mamy nowe przekonania. Nowe przekonania dają nam nowe emocje, nowe decyzje, nowe działanie, nowe rezultaty. I to działa niestety w dwie strony. Bo dobre rezultaty będą nas prowadziły do tego, żeby były jeszcze lepsze rezultaty, a jeżeli raz nie wstałem pobiegać, to co się w mojej głowie pojawia? Nie, to nie jest dla mnie. Kurczę, muszę chyba znaleźć coś innego. Jakie mam wtedy emocje? No nie daję rady, nie? To nie nadaje się do tego. Więc jaką decyzję podejmę? Nie, to na razie sobie zrobię wolne, odpocznę sobie od tego, bo przecież wczoraj pobiegłem, to już co najmniej tydzień, może w przyszłym tygodniu. Decyzja, działanie, a właściwie brak działania i rezultat, który mówi mi po tygodniu co? Nie, to nie ma sensu, to nie działa. Słuchajcie, i to jest w każdym przypadku. Wszystko, co w życiu macie, wszystko, co jest wpisane w wasze życie, składa się z takiej ścieżki. Przechodzimy ją każdego dnia, w każdej minucie, przy każdej decyzji, przy każdym działaniu, przy każdej myśli, która się pojawia. Teraz pytanie do was, bo ta kluczowa część to są te przekonania. Pytanie do was, jak my możemy wpływać na nasze przekonania? No przecież myśli, jak możemy wpływać na myśli? No one się pojawiają i znikają. Nie wiadomo skąd tak naprawdę.
Zmiany zachowania.
Nawyki, zmiana zachowania. Co masz na myśli?
No właśnie w procesie takim czasowym. Zmiana, no, dostosować się jakby się nie dostosować, tylko zrobić coś innego, tak?
Mhm.
Inaczej.
Okej, tak. Tu edukacja padła. Słuchajcie, czy edukacja nam pomoże zmienić nasze przekonania? Rozwój ogólnie. Na przykład taka konferencja z Karoliną, która jeździ po całej Polsce, słuchajcie, i opowiada podobne rzeczy, które dzisiaj tu opowiadała nam, naszym znajomym. Czy taka konferencja może sprawić, że ktoś zacznie myśleć, kurczę, a może ja mogę, a może ja dam radę? Dokładnie. Co jeszcze, słuchajcie? Co jeszcze może wpłynąć na nasze przekonania?
Inne osoby.
Chęć zmiany, czyli tak, czyli tutaj musimy postawić się troszkę w takiej perspektywie, przyjrzeć się swoim przekonaniom. I to jest dobre właśnie pytanie, bo dobra odpowiedź, bo chciałem, żebyście to zrobili. Słuchajcie, macie coś do pisania? Wypiszcie sobie teraz, tak dosłownie szybko, bo mam mało czasu, 5 do 10 przekonań, jakie pierwsze wam przyjdą do głowy na wasz temat. Jakiekolwiek przyjdą. Nie oceniajcie, nie wybierajcie na zasadzie, że a, to nie, tego nie będę pisał. Od 5 do 10. No, żebyśmy nie czekali na tych, co zrobią to wolniej, to 5.
Żyjemy w świecie, w którym bardzo często się krytykuje, nie? O wiele łatwiej się krytykuje niż docenia. To też właśnie, bo jedną literkę wystarczy od tego oceniania dołożyć do oceniania i wyjdzie nam docenianie. I słuchajcie, ten system, ten schemat, w którym my się wychowujemy w szkole, ta krytyka, siadaj lufa, jesteś do niczego, ty się nigdy nie przygotujesz dobrze, powoduje, że my mamy kiepskie te wzorce na temat siebie. Całe wychowanie, krytykowanie przez rodziców, przez otoczenie powoduje, że my mamy negatywne schematy w głowie. I teraz widzicie, problem jeszcze polega na tym, że o ile te trzy rzeczy my możemy w jakiś sposób zaobserwować, czyli możemy się przyjrzeć, no podjąłem decyzję czy nie, podjąłem działanie czy nie, no nie robię, to nie mam rezultatów, tak? No nie biegam rano, to nie mam rezultatów. I to możemy ocenić, o tyle, słuchajcie, to, co się dzieje tutaj, jest niewidzialne dla nas. To jest ta część góry lodowej, która jest pod wodą. To jest wierzchołek góry lodowej. To są rezultaty, które widać. Wiecie, czasami patrzymy, Iga Świątek, nie? Super wyniki, dziewczyna, no, gra fantastycznie na fantastycznym poziomie. Ale górą lodową, jej fundamentem jest to, co ona ma w głowie. To, co ona tam przeżywa, to, co ona, jakie tam decyzje podejmuje, jakie ona ma emocje. To jest klucz. I teraz słuchajcie, przekonania. Ktoś rzuci jakieś? Pozytywne jakieś, które wypisaliście. Otwarta.
Jestem najlepszy.
Najlepszy, dobre. Jak?
Uda mi się.
Do przodu, uda mi się.
Dam radę.
Dam radę. Słuchajcie, jak takie coś o sobie myślicie, budzisz się rano i sobie myślisz, to będzie dobry dzień, dam radę. Mam dzisiaj trudne spotkanie, ale dam radę.
Poradzę sobie.
Słuchajcie, jakie emocje to wam generuje? No pozytywne. Człowiek wstaje, kurczę, chce mi się, tak, wspierające. Chce mi się tam iść na to spotkanie, tak? Chcę to przeżyć. Takie emocje co powodują? Jakie decyzje? No idę, słuchajcie, wyprostowany, pewny siebie, wchodzę na to spotkanie z przekonaniem, że przecież to będzie dobre spotkanie.
Nie nos na kwintę, tylko łeb do góry.
Dokładnie, to będzie dobre spotkanie, czyli co to znaczy? Będę miał dobry rezultat. A dobry rezultat za chwilę będzie mnie budował w tym przekonaniu, że no kurczę, no mam podkłady do tego, żeby tak myśleć, nie? To nie jest tylko, że sobie budzę się rano i wiecie, ważę 120 kg i sobie mówię, jestem szczupły, jestem szczupły, jestem szczupły, jestem szczupły, nie? I wychodzę, patrzę na lustro, nie działa, nie? Nie, my musimy to na czymś budować. To jest fundament, to jest coś, co jest w nas. Teraz jakieś niewspierające przekonanie. Co wypisaliście?
Łe, jestem do tyłka.
O, do tego to ja nie mam talentu. No. Co jeszcze? Leniwa, no.
Mało systematyczna.
Mało systematyczna jestem. No dobra, mało. Nie jestem biznesowa. No dobra, nie jestem biznesowa. Tak.
Ale to życie mnie wspierało.
Czyli to przekonanie, słuchajcie, jakie to w nas emocje budzi. Jesteście na takim spotkaniu, widzicie, poznacie dzisiaj tutaj, zresztą możecie podchodzić do każdego z prelegentów i gadać z nimi. I poznajecie ludzi, którzy odnoszą sukcesy, no ale w waszej głowie jest, ale ja nie jestem biznesowa. To jakie tam emocje są? No. Negatywne. W sensie negatywne, nie wspierające. One nie powodują, że ja wyjdę za chwilę na spotkanie i będę, wiecie, tryskał energią, będę po prostu wzorem dla ludzi. W związku z czym decyzje o mojej postawie, o tym, jak mówię, o moim głosie, o tym, o czym mówię, czym się dzielę, są niewspierające, w związku z czym i działanie będzie, to będzie wyglądało słabo, to będzie sztuczne. Może będę udawał troszkę takiego Darka Mietlickiego. No ja nie będę nigdy miał takiej energii jak Darek, ale Darek pewnie miał problem, żeby tak spokojnie mówił jak ja, bo mamy jakąś inną...
Zmienisz przekonanie, wypijesz więcej
Nie, bo ja mówię teraz o tym, jaki ja jestem. Mi jest dobrze ze sobą. Ja nie chcę być taki jak Darek, bo byśmy się po prostu dublowali. A tak to Darek trafi do jednych osób, a ja trafię do innych. Więc decyzje i znowu rezultat. Na takim spotkaniu, no cóż, no nie, no ludzie nie będą zainteresowani. Więc wyjdę z tego spotkania, usłyszę nie i co w mojej głowie się pojawi? No ja wiedziałem, że to nie jest dla mnie. Słuchajcie, większość ludzi dlatego kończy budowanie biznesu sieciowego, bo my tu słyszymy czasami nie. Kto usłyszał kiedyś nie? No ja też ze dwa razy, tak. Tak, tylko dzisiaj. <laughs> Tak, słuchajcie, to jak my podchodzimy do tego, co my mamy w sobie, jakie my mamy przekonania, co w naszej głowie funkcjonuje, jakie my tu mamy schematy zapisane, determinuje w 100% to, jakie mamy rezultaty w życiu. Czy to chodzi o rodzinę, czy to chodzi o biznes, czy to chodzi o zdrowie, czy to chodzi o sport, nie wiem, muzykę, cokolwiek sobie wybierzecie, języki obce, nie jestem, tak, tutaj nie mam talentu. To wszystko jest skonstruowane na tym, co tutaj wgraliśmy. Nasza głowa jest jak telefon, wiecie, macie smartfona? Kto ma smartfona? Ma ktoś? Ma ktoś, nie? Kilka jest, super. Wyciszone wszystkie, bo nikt tam nie dzwoni, nikt tam nie śpiewa. Nasze przekonania są jak aplikacje.
Które sobie ściągamy. I teraz tak, są aplikacje, które musimy włączyć. Najczęściej te przekonania, które chcielibyśmy, żeby w nas funkcjonowały, musimy nad tym popracować, przygotować się. Jeżeli mamy niestety te negatywne, które są, wiecie, w tej strefie podświadomej zapisane, one cholery jakoś się same włączają. Nie wiadomo kiedy, my nawet nie wiemy, kiedy ta aplikacja wchodzi, kiedy ona zaczyna działać, kiedy ona nas blokuje, kiedy nam wiąże ręce. Mieliście tak, że szliście, wiecie, gdzieś coś fajnego zrobić, a potem nie wiadomo skąd ta energia uciekała, gdzieś tak to się, a to jutro, a to może to nie jest takie ważne w moim życiu, przecież ja nie muszę pięknie wyglądać, nie muszę być wysportowany, nie muszę znać tych języków obcych, przecież polski znam dobrze. Dogadam się, teraz są tłumacze, przecież translatory.
Niech przyjeżdżają, się uczą.
Dokładnie, słuchajcie, i to jest całe nasze życie w pigułce, ten PEDR. Zachęcam was, bo tak naprawdę ja wam mogę pokazać schemat, ale żebyście wy zaczęli go stosować w swoim życiu, to musicie wy tego chcieć. Możecie sobie każdy z was wziąć swoje rezultaty, czy swoje przekonania na warsztat i je po prostu rozłożyć na czynniki pierwsze.
A jakiś przykład przekonań, które miałeś i które zamieniłeś w dobre i przyniosły rezultaty?
Przekonania. Wiesz co, ja ogólnie myślałem, że ja nie jestem... Na przykład marketing sieciowy, słuchajcie. Byłem w firmie ACN, zresztą Jurek też byłeś, to jest poprzednia firma, z której właściwie wywodzi się Duolife. I w ACN-ie włożyłem mnóstwo serca, zaangażowania, jeździłem, wiecie, na konwencje międzynarodowe i w pewnym momencie to wszystko się skończyło. I ja podjąłem decyzję, nie, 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 marketing sieciowy nie jest dla mnie. Po prostu nie nadaje się. Zrobiłem bardzo dużo, zaangażowałem się, to nie jest biznes dla mnie. Nigdy więcej nie wejdę do marketingu sieciowego. No dzisiaj tak się składa, że jestem w tym marketingu sieciowym i słuchajcie, i nie wyobrażam sobie innego sposobu na zarabianie pieniędzy. Dla mnie jest to system genialny, niestety oparty w dużej mierze o moją głowę, może stety. I wiecie, i to jest największe wyzwanie w tym biznesie, to jest tak, raz, że ja się mierzę z moimi blokadami, z tym, co ja tutaj mam, z moją pracą nad sobą, ale jeszcze przy okazji, jak spotykam się z ludźmi, to ja się zderzam z ich barierami. Czyli mam podwójne hamulce. Czasami, wiecie, nam się wydaje, że ja coś przepracowałem sobie, ale potem idę do kogoś i kurczę, czasami te blokady innego człowieka zaczynam sam kupować. Zaczyna to działać dla mnie. I dlatego tak często ludzie, wiecie, wchodzą, będę działał. Potem idą na spotkanie, stary, ale się dałeś naciągnąć. Ja cię... I ty wierzysz, że tu zarobisz. No nie. I słuchajcie, co się dzieje w głowie? Zaczynają pojawiać się wątpliwości.
I my bardzo często niestety mamy sprzedawane ludzkie wątpliwości, innych wątpliwości, innych przekonania. I zaczynamy je do siebie brać. Dlatego tak ważne jest, żeby pracować nad tym, co mamy tutaj, nad tym systemem, nad przekonaniami. Bo wiecie, jak ktoś mi mówił na spotkaniach, że produkty Duolife nie działają, a ja wiem, że w ciągu 10 lat z dwóch córek, które były non-stop chore, non-stop, słuchajcie, moja pani pediatra powiedziała, no nie mają odporności, no ja nic nie poradzę. Antybiotyk, sterydy, antybiotyk, sterydy, cały czas. I dzisiaj, no nie dzisiaj, miesiąc temu, nie, 2 tygodnie temu minęło 10 lat, jak jestem w Duolife i przez te 10 lat byłem z tymi córkami u lekarza raz z jedną. Hania była raz u lekarza, Marylka nie była ani razu przez te 10 lat u lekarza. W międzyczasie dołączył do nas Korbian 8 lat temu. Korbian był raz u lekarza i pani pediatra moja powiedziała mi, jak przyjechałem z nim, Korbian miał miesiąc, powiedziała, weź, daj mu tej swojej witaminy C na łyżeczkę i mi dupy nie zawracaj. To wiecie, ktoś mi powie, te produkty nie działają, to czy on mnie przekona, że ja kupię to? No nie, no ja jestem pewny, że te produkty działają. Sam wróciłem do siatkówki. Kocham siatkówkę, natomiast miałem kontuzję barku, no nie mogłem grać. Dzięki Duolife wróciłem do siatkówki i tak jak Darek powiedział, że dzisiaj jest w najlepszej formie swojego życia, tak ja dzisiaj jestem w najlepszej formie mojego życia. Mam 43 lata. Gram z chłopakami po 23-25 lat w drużynie. I to ja ich poganiam do tego, żeby się ruszali, a nie oni mnie. Słuchajcie, i to wszystko wyskakuje też wysoko. Tak, i to wszystko, słuchajcie, zaczyna się w naszej głowie. To wszystko zaczyna się w twojej głowie. Dlatego tak ważne jest, słuchajcie, to, kim my się otaczamy. Tu macie fantastyczną społeczność. Tu macie społeczność, która was nie będzie oceniała. Tu będziecie doceniani. Tu macie społeczność, która nie będzie się skupiała na waszych wadach, tylko będzie starała się wypatrzeć to, co macie dobrego w swoim życiu, w swoim zachowaniu, w swojej postawie, we wszystkim, co macie, bo tak działa społeczność Duolife. To jest najlepsza społeczność, słuchajcie, na świecie. I na koniec, słuchajcie, jedno pytanie. Było takie kiedyś pytanie, jest tu jakiś wędkarz w ogóle? Mamy wędkarza, dobra, i wędkarkę, proszę bardzo. Co jest lepsze, słuchajcie, co jest dla człowieka lepsze, wędka czy ryba? Kto jest za wędką, ręka do góry? Co jest za rybą? Kto jest ręka do góry? O, tu kolega rybę lubi. <laughs> Też. Słuchajcie, a gdybym wam powiedział, że jest trzecie rozwiązanie.
Świat nas prowadzi do tego, żebyśmy wybierali często między jednym a drugim. Ale bardzo często pomiędzy jednym a drugim są jeszcze inne rozwiązania. I kiedyś, kiedyś usłyszałem odpowiedź. Mentalność wędkarza. Nie wędka, nie ryba, bo jak nie mam mentalności wędkarza, to ja dostanę wędkę, sprzedam ją i kupię rybę. Kto z was widział dzieci, którym się kupuje super buty, super piłki i te piłki leżą w szafach, rakiety do tenisa u mnie leżą ze trzy. Były super, porządne, profesjonalne, nie zadziałały, bo nie było mentalności sportowca wtedy. Nie było do tego przekonania. I dokładnie tutaj dostaniecie mnóstwo narzędzi, dostaniecie przepisy, dostaniecie wszystko, co jest wam potrzebne do tego, żeby w tym biznesie osiągnąć sukces. Pytanie, czy zdecydujecie się zbudować tą mentalność osoby sukcesu. Mentalność zwycięzcy. To tyle, kochani, ode mnie. Bardzo wam dziękuję za ten czas.
Raz, raz, raz. Słuchajcie, no tak jak zaczynałem.